Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda i dzisiaj mamy taki luźny dzień, bo mamy sobotę i ogólnie na samym początku to chciałabym się z wami oczywiście przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco. Wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka, zapraszam was również na kanał do Leny i na kanał do Werki, linki do kanału zostawiam wam w opisie tego filmu. Tak, mamy sobotę, jest dwunasta, Lena dopiero wstała i powiedziała, że ona ze mną nie jedzie, więc Lena będzie ze mną później. Jadę teraz po Agę, bo tam jadę ją po prostu rzucić do sklepu. Sobie też przy okazji wejdę, bo zaczęłam się rozciągać do szpagatu i chciałabym sobie kupić te bloczki i zobaczyć, czy coś w ogóle znajdę w forum. Lena tam chce, żebym mi wysłała jakieś zdjęcie działu w Sinsayu, bo leniwiec ze mną nie chce pójść, ale chce zobaczyć i ewentualnie, żebym jej coś kupiła. Tak więc tak, ja się z wami przywitałam, widzę się z wami w sklepie, no i potem w ciągu naszego dnia. Pogoda dzisiaj dalej nie dopisuje, jest tragedia, jest zimno strasznie, ale no mam nadzieję, podobno już w tym tygodniu ma być cieplej, więc trzymamy kciuki, bo już nie mogę doczekać się tego słoneczka. No i co, i widzowie, i jedziemy po Agę. Jak wróciliśmy po Lenę, Lena teraz ogląda sobie rzeczy na dziale swoim ulubionym w Sinsayu. Nie było gdzie zaparkować, i... a ja pojechałam bez kurtki i szliśmy z Biedronki taki kawał. Zmarzłam strasznie.
Ej, to też ładne.
No ładne, ładne. Cześć Leon. Dobra widzowie, drugie Pepco i udało mi się dorwać tylko ten roller za dwanaście złotych, a ja potrzebuję tych cegiełek, więc jedziemy teraz do kolejnego Pepco i mam nadzieję, że tam się znajdą. Jesteśmy w Maku, Lena dostała kolorowankę i przyszło nasze jedzonko. Ja zamówiłam jakąś nowość, zaraz zobaczymy, lecę po kawę, dobra? To jest moje jedzonko i kawusia, a tu Lena je.
Ja mam nuggetsy i ten.
Obiad. Widzowie, wróciliśmy do domu i w ogóle byliśmy w czterech Pepkach.
Siema!
Pepkach siódmej odmienie?
Pepko.
W czterech sklepach sieci Pepco. I niestety nie udało się nam zdobyć tych moich bloczków.
Tych takich, wiecie, takich.
Ale już zamówiłam sobie przez internet po prostu je. Tak, już zamówiłam. Będę miała we wtorek albo w środę. Więc no muszę trochę poczekać, ale...
No szpagat sobie.
No, ale czekam. I co kupiliśmy?
Ja jeszcze będę chciała pokazać widzom.
Dobrze. Kupiłam w Rossmannie akurat rękawice do samoopalacza, bo chcę też się opalić pierwszy raz. Już mówiłam ostatnio i będę próbować. Tutaj taką kokardę, też z Rossmanna za piętnaście złotych, żeby wiecie, na włoski mieć ładnie.
O tutaj.
Ja kupiłam ten roller.
Taki, taki masażer. Tutaj, żeby wiecie, tak pokaż mama. Żeby tak ten.
Jeździć po nim, tak. I może kiedyś usiądę i będzie mi tylko tyle brakować do szpagatu. Mi brakuje dużo więcej, zrobiłam zdjęcia sobie.
Mi trochę mniej.
No ale nie trochę mniej, ja wiecie, jestem strasznie słabo rozciągnięta. Zrobiłam zdjęcia i za miesiąc wrzucę porównanie na Instagrama, jeśli przez miesiąc faktycznie będę się trzymać moich ćwiczeń.
A ja już kiedyś robiłam szpagat, ale...
I, i ostatnie co kupiłam, to kupiłam dwie takie szklanki, bo ja już trzy takie szklanki mam w domu.
Daj mi się trzymać. Ja ci odpakuję.
Kupiłam dwie, bo one są przepiękne i kosztują pięć złotych w Pepco. No ale jeszcze chyba chcę kupić jedną, tak żeby mieć sześć szklaneczek.
No śliczne są.
Tylko właśnie tak, mam trzy takie, teraz mamy już pięć takich.
Ale ty już masz jedną taką. Aha.
Żeby wiecie, był taki komplet, ale no ostatnio były trzy w Pepco, teraz dwie, więc co Pepco będę sobie kupować.
Mo- z moich rzeczy jest to słonecznik, którego ja nie kupowałam.
No ja kupiłam Lenie słonecznik, bo Lena jest dzieckiem słonecznika, wszyscy o tym doskonale wiemy.
Ale dobrze. Tak. Mam taśmy, bo kosztowały trzy złote za tyle tasiemek. Tyle tasiemek.
Tak, u nas jest, taśma to jest rzecz, która schodzi strasznie szybko.
Tak. E, i taki bidon z wisienki, bo mój bidon przecieka.
Wisienki. Ten podejrzewam, że też będzie przeciekał, bo kosztował sześć złotych, no ale...
Ale no. A tamten był droższy i też uciekał. I koszulka.
I tak, i Lena sobie kupiła tą koszulkę, dzwony jej się nie podobały i wzięła sobie tą koszulkę. I to były nasze zakupy, teraz wróciliśmy, znaczy potem byliśmy w tym jeszcze McDonaldzie, no, ale w Maku tam ciężko było nagrać, bo było strasznie dużo ludzi i tak by nas nie było słychać.
Ma dużo tych plamek w sumie.
Zjedliśmy, ja zjadłam tą nowość, która moim zdaniem była średnia, a kosztowała dwadzieścia sześć złotych za tego burgera, a moim zdaniem zjadłam pół i więcej nie jadłam, bo mi to nie smakowało i jestem team cheeseburger i chyba tylko cheeseburgery kocham w Maku. I teraz co? Ja zabieram się za sprzątanie, a Lena będzie pewnie ćwiczyć, bo właśnie sobie wyszukała, żeby uczyć się mostku ze stania.
Ale ja chcę jeszcze widzom pokazać dwóch rzeczy, które Pierwsza rzecz to szpagat, do którego mi dosyć mało brakuje.
Dobrze. No nie tak mało. Dużo ci brakuje.
Mało. <laughs> Ale to jest gwiazda ze zmianą nogi. Nie wiem, czy to słyszeliście. Ale no, ale jeszcze nie wiem. No dobra, pokażę po prostu. O, i ale trzeba ustać na tą, na tej nodze, którą się jakby zmienia, ale nie potrafię jeszcze tego zrobić.
Ja przed chwilą Lenie wysłałam takiego TikToka właśnie siedem różnych gwiazd, bo mi wyskoczyło i Lena teraz ćwiczy. Tak więc ja zabieram się za sprzątanko, a Lena za, a Lena za ćwiczenia.
A teraz ćwiczę do mostku ze stania.
Lena sobie ćwiczy.
To boli. Nie.
No ale jak ty chcesz się rozciągnąć, to musi boleć.
Nie.
Tak. No Lena to tak się nie przykłada do tych ćwiczeń, powiem wam. Ja jak ćwiczę, to nawet jak boli robię, bo naprawdę mi musi wyjść. A Lena też się teraz zafiksowała, tylko że ona jest taka, wiecie. Już nikt ci nie każe tego robić.
Ale ja sobie każę. Ja nie robię słabo.
Dobra, Lena ćwiczy dalej sobie z panią. Pieski tutaj też siedzą sobie. Co robisz?
Leży na podłodze i oglądam.
Dobra, widzowie, ja sobie ogarnęłam, Lena sobie ogląda czajnika, ja idę sobie na... <laughs> Ile razy powiem sobie w jednym zdaniu. Ja idę na spacer, będę rozmawiać z Agnieszką, bo już się ściemnia.
Na godzinny spacer mama idzie.
No, tak myślę, że pochodzę sobie z godzinkę i wrócę do domu, bo jest zimno, więc nawet nie wiem, czy wychodzę godzinę, zobaczymy. Wychodzę z domu teraz i jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt jeden, więc możesz pokazać widzom, jak będziesz, jak będziesz coś robić, to możesz z widzami rozmawiać, ja was ze sobą nie zabieram.
A mogę widzą, że w ogóle coś pokazać?
Pięknie. Wróciłam do domu, zrobiłam pięć tysięcy kroków. Pięć, ale jeszcze mi brakuje, jeszcze potem pójdę gdzieś, ale byłam w sklepie, zrozumowała mi się słuchawka, Jezu, a tam jest tak zimno, że nie mogłam gadać i musiałam chodzić tak bez muzyki. No ale dałam radę. I kupiłam takie coś, ja nie wiem, z czego się śmieję, patrzcie, znalazłam coś takiego, to jest chyba nowość. Co cię bawi? Co jest śmiesznego w y, tym? Patrzcie, no znalazłam pancake'i jabłkowe i malinowe, żeby zrobić na śniadanie jutro. I jedne są ze Shreka, a drugie są z tej dziewczynki, nie wiem jak ona się nazywa. Koci domek Gabi.
Ona się nazywa Gabi.
Kupiłam ci drożdżówkę i zająca wielkanocnego. No takiego jak Mikołaj, tylko że zając.
A, ja mam! Dużego też?
No nie wiem, zaraz ci pokażę. No i byłam, poszłam sobie pochodzić, weszłam do sklepów, żeby sobie pochodzić po sklepach i byłam w Biedronce, nic nie było ciekawego i chodziłam jak ten głupek. Yy, kupiłam makowiec, mandaryneczki, no takie... Ej, w ogóle wiecie co kupiłam? Szok, nie wiem czy to będzie dobre, bo ja takich rzeczy ogólnie nie jem. Znaczy jem, ale tego nigdy nie jadłam. Takiego zająca.
Aha, czekoladowego!
A jakiego ty myślałaś?
Myślałam, że ozdoby tak...
Kupiłam, patrzcie, dwa kupiłam na próbę. Jeden to jest taki danie azjatyckie i to kosztowało złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie mam bladego pojęcia, co to musi być za syf, skoro to kosztowało złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, a jest tu kurczak i ryż i sos. A drugie kupiłam, bo były takie dwa smaki, red curry i tu mamy warzywa, kurczak i ryż. I też kosztowało złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, więc grubo. Ale to będzie, widzowie, nasz obiad po prostu. Chyba tak, spróbujemy, przetestujemy. Na pewno nie umrzemy od tego. No i co? I ja idę oglądać, ja idę rozpakować zakupy i chcę obejrzeć pierwszą miłość, bo potem będę musiała jeszcze trochę podreptać, żeby dobić minimum piętnaście tysięcy, a ambicje bym miała na więcej.
Cześć!
No ale niestety e, mam nadzieję, jutro ma być podobno lepsza pogoda i bardzo mnie to cieszy, bo mam taki, no mam spadek energii, jak nie ma słońca. Widzę to. Zbita śmietana challenge Lena robi.
Mama?
Dobra. No, ale ci to na rękę? No, będzie ci, łat- ci łatwiej.
Ale na to.
Dobra, tyle! <laughs>
Dawaj. O nie! Trzeba wytrzeć.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Aha.
Próba numer dwa. Czekaj.
Chloe nie odsuń się. Chloe nie odsunąć się. Ja mam nową koszulkę.
Mocno musisz.
<laughs>
Mocno. <laughs>
Zerwałam.
No, widzowie, to nie jest y, ewidentnie challenge.
Spróbuj, spróbuj.
Nie, ja tego nie umiem właśnie.